Nowy termin ukończenia prac na nabrzeżu. W Grudziądzu przybywa miejsc do zabawy. Choć ta ulica nosi nazwę Portowej, to o przycumowaniu tutaj łodzi na razie mowy być nie może, ponieważ teren ten nadal jest miejscem budowy, a na ukończenie prac związanych z rewitalizacją nabrzeża będziemy musieli poczekać nieco dłużej niż było to początkowo zaplanowane. Wykonawca rewitalizacji terenów poprzemysłowych wystąpił o zmianę daty przekazania obiektu do użytkowania. Swoją decyzję uzasadnił utrzymującą się przez blisko siedem miesięcy wyjątkowo wysokim stanem wody w Wiśle, który uniemożliwił przeprowadzenie wszystkich zaplanowanych prac na nabrzeżu. Władze miasta przychyliły się do wniosku i wstępnie ustalono, że odbiór techniczny nastąpi jeszcze w tym roku w listopadzie. Miejmy nadzieję, że tym razem termin nie zostanie już przesunięty, a efekty pracy będą nieco bardziej widoczne i od początku przyszłego roku z obiektów będą mogli korzystać zarówno mieszkańcy, jak i turyści. Place zabaw nowe, ekologiczne i przede wszystkim bezpieczne idealnie wypełniają miejską przestrzeń, ale przede wszystkim są dobrym miejscem na spędzenie wolnego czasu.
Tu jest dużo miejsca, powinien być poszerzony, tak uważam. Nawet mogło być, nie wiem, złotówkę odpłatny, ale żeby było troszkę więcej miejsca, bo to bardzo dużo dzieci przychodzi, chyba z całego miasta.
Dopisuje pogoda. Słońce świeci, więc e, o, już siedzimy tutaj prawie ponad godzinę, więc jest fantastycznie.
W ogóle Grudziądz teraz wystawił dużo placów zabaw. My mieszkamy w Tarpnie, obecnie też mamy piękny plac zabaw i jesteśmy zadowoleni.
Zadowoleni jednak są nie tylko rodzice z tego, że ich dzieci mają się gdzie bawić, ale przede wszystkim najmłodsi, którzy, jak mówią sami, lubią na plac zabaw przychodzić i mają nawet już swoje ulubione miejsca do zabaw.
To jest fajny.
A co ci się tu najbardziej podoba?
Drabinka i bujaczka.
A co ci się najbardziej podoba?
Bujaczka i zjeżdżalnia.
A często tutaj przychodzisz w wakacje?
Tak.
Podoba ci się tutaj?
Tak.
A dlaczego?
Bo jest tu dużo czego? Bu? Bujaczek?
Tak.
I choć nie na wszystkich osiedlach są specjalnie wygospodarowane i bezpieczne miejsca do zabaw, to tak jak powiedziała pani Paulina, powstaje ich coraz więcej. Jednym z nich jest plac zabaw na ulicy Legionów, o którego budowie już Państwa informowaliśmy, a na którego uroczyste otwarcie zapraszamy w piątek o godzinie czternastej trzydzieści. Na najmłodszych czeka wiele niespodzianek i oczywiście tego dnia nie będzie brakowało dobrej zabawy.